O chłopakach i ich graniu to by można było nagrać cały film. Kto tu wita? Pinkor, Jerunia, Bobby tam. Bobby? Cały film by można było nagrać. O, Pinkor już piłkę posłał w kosmos. I Sunia wita. Tak. Już posłałeś w kosmos piłkę. Pinkor. Uwielbiają gonić za piłką. Tipsej od zawsze z asystentem Pinkora. Więc jest to hipersygnalista Tipsej. I on uwielbia szczekać. Szczeka cały czas i gada. Proszę, jak jest napalony. Proszę, jak jest napalony. Pinkorek jest spokojniejszy. Przy okazji gonienia na tarasie można zjeść jakąś roślinę. Już tu pani wyżarli rośliny. Proszę łapać piłkę w międzyczasie. Pinkorek, proszę bardzo, specjalista od piłki. Wyżareś. Typsej? Typsej, tak. Biegaj, Typsej, za piłką, biegaj. I póki są młodzi, to oni są niezniszczalni. To jest po prostu psy niezniszczalne w tym gonieniu. A jak teraz wyjdę tutaj za płotek, o, to od razu się pojawia Bob Niespodzianka. Bob Niespodzianka na swoim podejście tutaj. Bob Niespodzianka. Suczka się nie rusza. Tu jest to, co będą jadły za jakieś 2 miesiące. Dlatego one doskonale wiedzą, że tutaj warto stać i czekać. Tipsej, uśmiechnij się, Tipsej. <laughs> Bobunia. Tak. I tacy jesteście radośni. Tipsej, hop, chodź, hop, hop. Hop, Tipsej. Tipsej. Jesteś za kratami, Tipsej. Nasz taras ma jakieś 25 metrów, więc nie ma dużo miejsca. Tam są już domy. Tu nam wystawili taki dom, ale jakoś zbytnio nam to nie przeszkadza. W tym całym naszym małym otoczeniu. My tu mamy w sumie z domem 2,5 ara, więc tu nie ma szału. Ale jest przytulnie. Tam już są sąsiedzi i jest taki ciąg tych domów. Dlatego no jest tu dość głośno i dlatego może to przyspieszyło naszą decyzję kiedyś 5 lat temu o zakupie działki i teraz o budowie. Teraz o budowie. No proszę, to jest to. Meble ogrodowe są bardzo dobre do skakania. I wszystkie pieski idą, bo oni myślą, że jak ja tu siadam, to już będę coś jada, bo pił. I tak jak ja wam powiedziałem, to znacznie przyspieszyło naszą decyzję o budowie, ponieważ no jest tu generalnie mało miejsca. No taras jest fajny, przytulny. Można tu fajnie spędzać czas, bo tu są deski modrzewiowe, jest przyjemnie. Pinkor, uspokój się. Padła mu piłka i tak daje sygnał, żeby mu wyciągnąć. Pinkor, ty jesteś mały i ty się wciśnij, Pinkor, a nie ja się będę wciskał, stary.
O, i tu jest wczasowicz. Ja sobie teraz zmienię miejsce. Są wczasowicze. Proszę bardzo, jest Tipsej. Tipsej? Tipsej, pani się lituje nad Tipsejem, że on jest nieskoczny. Że Tipsejek jest nieskoczny i pani się nad nim lituje. O, tam już trwają zabawy. Tam już trwają zabawy. Pinkor mnie ponagla. No muszę mu tą piłkę wyciągnąć, bo mnie tutaj zarąbie. Jest piłka. O, tam wzdłuż jest jakieś 7 metrów i one tam biegają. O, 7 metrów jest wzdłuż. Ale jest gdzie pobiegać. Tipsej. I nie robi im w ogóle żadnego problemu, jakaś przeszkoda. O, Pinkor, podaj piłkę tu, Pinkor. Pinkor, daj piłkę. O. No dziki, dziki to są, dziki. <laughs> Ten jest jak mała prosie, jak małe prosie po prostu. Wszędzie wskoczy i wszystko zje. Bobby, chodź tu, hop, hop. O, proszę, dynamiczny pies. Dżerunia, hop, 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 hop. Chodź, Dżerunia. Znowu wam tu wpadła piłka? No, coś tu liże. Nie wolno lizać. Pinkor. No. Mógłbym tu prawie live'a zrobić z tego naszego tarasiku. Jest ile gadania, ile gadania jest bardzo dużo. Bobby nie łapie w ogóle piłek, on nie umie, nie lubi. Hop, tu, przynieś piłkę, Pinkor. O. Tak, będziesz go musiał przesunąć teraz, Pinkor. Przesuń go, Pinkor. Przesuń go. Przesuń go, daj piłkę, Pinkor. Jest piłka? Daj. Cyk. Spadła. I gdzie jest? Znowu wpadła pod to. No i tak jak mówię, można by tak było z nimi cały dzień tutaj po prostu rzucać im tą piłkę, oni by ganiali. Pan przestawia. No i gdzie jest piłka teraz? Sąsiedzi chyba już uszy bolą od was. Bobby, chodź tu. Bob. I jest. Siad. Siad, Bobiczek. Suczka idzie? Chodź, Sunia. Idzie, pani suczka. Idzie. Daj mi łapę. Łapę mi daj. Łapę mi daj, tak. Jeszcze któryś tu wskoczy? Chodź tu, Pinkor. No i pani potem narzeka, że są przyzwyczajeni do siedzenia na meblach. No trudno. Dla kogoś w końcu te meble tu są. Prawda, Tipsej?
I dzisiaj bez jakichś głębszych historii i opowieści po prostu sobie siedzimy na tarasie i pokazuję wam, jak to wygląda. Jak to wygląda na co dzień z nimi. Cieszymy się, że mamy w ogóle ten taras, no bo jakby go nie było, no to by było słabo, bo tam przed domkiem na trawie raczej nie gonią, bo tak jak wam mówiłem, tam z przodu wyżerają kupy, ale jak im otworzę tam drzwi, chodźcie z nami, to zaraz wylecą tam na schody, bo one też lubią schody przed domem. O, już lecą. Już lecą. I tu jest druga część domu. Tu wychodzimy. O, proszę. I na schodki, tak, tu lubiliście. Tu jest słoneczko. Tu są schodki. I tu wychodzimy z domu. Tu jest ogródek. Tu jest część pani ogródkowa. Już się robi coraz ładniej. Piwonie już rosną. Róże nam się niedługo wyklują. Tu mamy tyle krzoków. O, to wszystko będzie kwitło. Już są pąki. A tu kto jest? Kto to jest za gamoń? Siad? Co to jest za gamoń? I tu jest druga część domu. Tam już jest kupione materiały na nowy dom. One te schody też tu uwielbiają na nich siedzieć. O, proszę, zabawa się im włączyła. Włączyła się zabawa. Włączyła się zabawa. Tak więc obeszliśmy wszystko dookoła. Może jeszcze wejdziemy tu. Może zechcą pójść i wrócimy z tamtej strony. Chodźcie, chłopaki. Są pani wiaderka. Boją się. Chodźcie. Chodźcie. Chodźcie, są. Są dziki, są. Jest trawka. Jest trawka. No, tu jest fajna trawka. Tylko że są kupy kocie i zaraz zostaną zapewne znalezione. I tu mamy całokształt. Idzie sunia. Idzie sunia. Są tutaj, są. Niuchają, niuchają. Czasem lubią się tu zlać. O, co robisz? Gdzie? Pani trawę niszczysz. Pani jak zobaczy ten film, to będziesz oskubany z tej sierści. Będziesz oskubany, ty gamoniu. Co żeś tam zrobił? Suczka też chodzi, lubi tu niuchać. Lubi. Są główienka.
Uciekaj stamtąd! Już! Uciekaj stamtąd! Tu jest w ogóle studnia. Studnia, tu nam się z deszczówki woda zbiera. Więc tutaj rzadko chodzą. To jest ewenement, że je tu wpuszczam. Bo niszczą po prostu. To są niszczyciele. Niszczyciele to są. Chodźcie teraz, chodźcie. Chodźcie. Chodźcie, Pinkor, chodź tu. Już. Tu mamy nasze winogronka. Chodź tu, Pinkor, gdzieś tam po las. Już wszyscy, Tipsej, chodź. No i tu wracamy. To jest, już tam idziemy, Pinkor. Idź po piłkę, Pinkor. I tu wracamy. W tym miejscu już byliśmy. I teraz ją tu otworzę. Chodźcie tu. Otwieramy. O. Chodź, suka. Chodź, suczka, do domu. Chodź. No. I zamykamy. Obeszliśmy wszystko. Więc się chyba pożegnamy na dzisiaj. Pożegnamy się. Bobby, chodź tu. Do domu. Papa.